Mnie to osobiście jakoś bardzo nie boli, ale skąd w naszym społeczeństwie przekonanie, że można szczupłej osobie powiedzieć, ale ty chudy jesteś, ale ty schudłeś. Osobie takiej troszkę większej, no nie powiesz, ty ale przytyłaś, ale przytyłeś. Chrońmy chudych. Rano zmontowałem vloga numer dziewiętnaście, a teraz montuję numer dwadzieścia. Normalnie robiłbym to jutro rano, ale jutro rano nie będzie czasu na takie rzeczy.
Na pracę mózgu. Tak, to są zdrowe tłuszcze.
No dobra. Nerkowce są najlepsze, ale inne też są git. Co ty robisz?
Właściwie to nie wiem, jak mam być szczera. I to mówię tak całkiem serio. Ja nie wiem, po co tu przyszłam.
To ładna?
Nie.
Musisz się przywitać.
Aha.
Siostra mnie odwiedziła, a tu jest taka zasada w tym mieszkaniu, że jak jest nowy gość, to się robi mu zdjęcie na kanapie, jak siedzi Instaxem. I potem te zdjęcie ląduje na razie tutaj w taki sposób. Nie mamy jeszcze lepszego pomysłu, więc na razie jest tak. Zawsze jeździsz w kasku, czy tak tylko udajesz do... Dzisiaj no właśnie, żeby zachęcić widza do obejrzenia kolejnego odcinka. Lecimy jutro do Paryża na dwie doby, więc odcinki będą, myślę, że ciekawe. No, na razie.